Miałem coś do załatwienia na mieście i pomyślałem, haha, piętnasta, więc jestem wolny, ale nie, ponieważ zostawiłem tam, gdzie miałem coś do załatwienia, kaszkiet i słuchawki. Więc muszę wracać po absolutnie najgorszej ulicy w Krakowie na rolkach. Najgorszą ulicą w Krakowie na rolki, może nie najgorszą, ale naprawdę gównianą, jest Długa, bo ma na całej długości e, taki gówniany chodnik, który jest jeszcze ułożony tak, że się kółka blokują w tych rynienkach i można się łatwo zabić. Ale moje rolki nie powinny być takie głośne, ale jak się źle zakłada kółka, to potem tak jest, nie zakładajcie źle kółek. Chciałem wyciągnąć Kubusia na rolki. W sumie po prostu przyjechałem tu na rolkach i to nie było za bardzo po to, żeby koniecznie jeździć po mieście, bo normalnie po prostu jadę na rolkach i biorę buty ze sobą, tylko dzisiaj zapomniałem butów. Co oznacza, że no zostały mi tylko rolki. I teraz pewnie Kubusia na rolki nie wyciągnę, bo pewnie mi powie but, że no jest dwadzieścia dwa stopnie, to przecież ja się uduszę. A nagrywam między innymi dlatego, że przypomniało mi się, że kamera istnieje. Oprócz tego wszystko, co robię ostatnio, a co wymaga montażu, czyli po prostu This Week in Speedrunning, w DaVinci wymaga bardzo prostego montażu, więc pomyślałem, że może nagram coś, z czym będę mógł zrobić coś bardziej skomplikowanego. I dzisiaj od rana próbowałem, w jaki sposób mogę, tracąc jak najmniej jakości, przygotować materiał z kamery do tego, żeby w ogóle w DaVinci zadziałał. Stefa znów jest królową minigolfa, a ja mogę czwarty raz przejechać całą długą dzisiaj, mimo że naprawdę nie chcę. Kubuś, jak rozumiem, Agnieszką czekają na mnie przy wyjeździe z długiej podobno, chociaż tyle z tego dobrego, że muszę jeździć i wracać. Przynajmniej przyjechali do mnie, a ja nie ja do nich.
Proszę tutaj nam.
Co nam? Jezus!
Już po kontencie.
Jesteś w stanie znaleźć gorszych rzeczy wiele niż jazda dorożką, więc jeśli chciałbyś, jeśli chciałbyś wybrać coś tak chujowego, żebym nigdy więcej nie pozwolił ci wybierać, to myślę, że dorożka byłaby całkiem wysoko.
Właśnie nie, właśnie mam taki problem, że nie myślałem jeszcze. Y...
Nad przykładami.
Właśnie powinno być tak, że to były taki snap, snap my fingers.
O, o, wiem, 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 wiem.
No.
Yy, yy, wybiera, ty wybierasz i idziemy do Banialuki.
No. Tak.
Idziemy na rundę, idziemy na rundę Banialuka, yy, pijalnia, Huki Muki i, i to
No.
Hamuj się!
czwarte, to czwarte.
Jakbyś mi, jakbyś mi zmyślić to.
Leć!
Idziemy, idziemy, idziemy.
To czwarte. Wróciłem do domu i trochę zaakceptowałem fakt, że mam za mało materiału, żeby się z nim pobawić w programie do montowania, a w sumie po to nagrywałem dzisiaj i pomyślałem, że ponagrywam jeszcze jutro, podczas gdy okazało się, że znajomi wychodzą na piwo, więc w sumie, żeby wyrobić się tak, żeby spotkać się z nimi, to musiałbym wyjść jakieś pięć minut temu, a pięć minut temu wróciłem do domu, ale mogę się z nimi spotkać chwilę później, więc może coś z tego jeszcze będzie.
Jak ubrać się, by w golfa nie grać źle? Strefa mini golfa królową jest. Czy to parkiet, czy
Rozwalił mi się zegarek, to znaczy jeszcze się nie rozwalił, ale jest taki na, na końcówce, na wykończeniu. Na szczęście nie na tym oczku, na którym normalnie go mam zapiętego,
Lepiej.
Niewiele lepiej.
Ale...
Ale lepiej.
bo już by się pewnie sam skończył. Ale, ale dalej nie jest najlepiej. I trochę szkoda, bo nie chcę wymieniać tego paska, ten oryginalny mi się podoba. Odcinek między Mogilskim a Grzegórzeckim jest zajebisty, szczególnie w nocy, jak to jest trudno, to wtedy zapierdala. Ale teraz też jest fajnie. Mogilskie od tej strony to jest taki przytulny, przytulny, Boże, potulny kocurek, a od drugiej to jest prawdziwy kurwa tygrys, jeśli chodzi o zjazd. Kopernika ma zajebistą drogę rowerową, bo jest częścią ulicy. I jakby jak jest wydzielona, to jeżdżę po nich, ale jak nie jest, to nie, bo trochę się w sumie sram. I przy okazji, jak kogoś dzisiaj słusznie zauważył, Kopernika ma też blisko szpital, co oznacza, że jak już ktoś nas tutaj przejedzie, to dzwoniąc do szpitala można powiedzieć, żeby nie wysyłali karetki, tylko wystarczy pan Mietek z taczką.
Strefa mini golfa królową jest. Wszyscy doskonale znają ją z pierwszych stron. Świetną grą zdobyła mini golfa tron. Ma swój styl i gest i wie, jak ruszać się. Strefa mini.
Jakby nie wiedziałem, w jaki sposób spytać znajomych, czy są ok z tym, że będę to nagrywał, więc e, większo- jeśli zdecyduję się to posklejać, to pewnie większość kontentu, który tu będzie dzisiaj, to jest po prostu jeżdżenie, więc to pewnie może być cholernie nudne i nie wydaje mi się, żeby wymagało jakichś specjalnych e, umiejętności ani bajerów w programie do nagrywania. Trochę tego chciałem, ale nie do końca mam pomysł, co z tym wszystkim zrobić, więc, więc nie wiem, co z tym jeszcze zrobię, ale mam nadzieję, że nie będzie aż tak nudno, jak mi się wydaje.